Cześć, z tej strony E46 Garage i w tym odcinku pokażę Ci, co zrobić, by móc zamontować dowolne żarówki LEDowe w swoim BMW E46 z oświetleniem ksenonowym i do tego systemem BOSCH AL. W przypadku ZKW nie powinno być tego problemu, jeżeli mamy przetwornicę Boscha i ogólnie lampy AL, no to najprawdopodobniej będziecie mieli ten sam problem. Na czym on polega? Dowolna żarówka LED, gdy jest podpięta pod system D2S, gdy włączamy światła, to niestety, ale ta żarówka po czasie przestaje świecić, a właściwie to chwilę mruga i gaśnie, przez co nie mamy możliwości używania tego typu źródła światła. Zobaczcie, jak to wygląda. Dajemy zapłon. Tutaj czeka na nas żaróweczka i włączamy światła. Świeci się i gaśnie. Rozwiązanie tego problemu jest bardzo proste, ponieważ wymieniałem jedną przetwornicę na przetwornicę firmy SKV i co się okazało? No, nagle jedna żarówka LEDowa zaczęła działać, nie było z nią żadnego problemu. No i jeżeli jedna zaczęła działać, to z pewnością druga też będzie działać, czyli sekretem do rozwiązania tego problemu jest wymiana przetwornicy na inną niż oryginalną. Dlaczego tak? Być może oryginalna przetwornica ma jakieś zabezpieczenia przed, no tutaj nie chcę jakby mądrować się, bo nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale może jakiś opór, może jakieś, no nie wiem, napięcie jest inne, przez co przetwornica wykrywa, że nie mamy tutaj żarnika ksenonowego zamontowanego i natychmiast odcina zasilanie, a dokładnie to napięcie czy też może z przetwornicy nie wychodzi to wielkie napięcie. No i mamy potem klops, bo żaróweczka nie działa. Co teraz zrobimy? Wymienimy w lampie prawej przetwornicę z Boschowej AL na SKV i zobaczymy, czy faktycznie to zadziała. Przetwornica znajduje się pod lampą, więc musimy zdemontować lampę. Zaczynamy od kierunkowskazu, potem od wszystkich śrubek trzymających. Na dole ta blenda, trzeba też ją wypiąć i wyciągamy lampę swobodnie, dostając się do przetwornicy. Jak to robić, już pokazywałem na poprzednich filmach. Stara przetwornica zdemontowana, oczywiście nie obyło się bez siłowego rozwiązania, pokojowo się nie dało, śrubki stare już zapieczone. No i montujemy teraz nową przetwornicę od SKV.
Lampa zamontowana. Jak widać, przetwornica na dole też wsadzona. Tutaj jest stara Boschowa. LED D2S też jest podpięty. No i idziemy włączyć lampy. Lampy włączone i żarówka LED działa. Czyli bardzo dobra robota. No i przy okazji, jak widać, błędu żadnego żarówki też nie generują LEDowe, przetwornica tak samo, także wszystko działa tak, jak powinno. To wszystko w tym odcinku i dziękuję za uwagę. Jeżeli uważasz ten materiał za przydatny, zostaw łapkę w górę. Jeżeli jesteś moim nowym widzem, to zapraszam Cię do subskrypcji po więcej tego typu materiałów. Pamiętaj też, by odwiedzić moje social media. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. W razie pytań zapraszam do komentarzy. Jeszcze raz dzięki za uwagę, udanych napraw, trzymajcie się, cześć.